Ale dam buziaka i to nie jednego. Dam buziaków dużo i powiem na uszko, że was bardzo kocham, me małe serduszko. Zdrowia, szczęścia i słodyczy babci i dziadkowi życzę. W poniedziałek kosz radości, a we wtorek pomyślności. W środę, czwartek przed zmartwienia. We w piątek strapień nie ma. Na soboty i niedzielę życzę odpoczynku wiele. I proś.
Gorąco na następnych parę lat ludzie swoim wnukom pełen dobrych lat. Nie może kochać więcej, zmarzły grzeje z moje ręce. Zrywa spodnie, budzisz rano, nóg smaruje z na chlebie. Ty mnie kochasz ponad życie, a ja bardzo kocham ciebie.
Raz i dwa, i raz i dwa, każdy fajną każdy ma. Trzy i cztery, trzy i cztery, babcią chodzę na spacery. Pięć i sześć, pięć i sześć, babcia zawsze da coś zjeść. Siedem, osiem, siedem, osiem, babci siatki noszę. 9, 9, 9, 10, babcia radość nam przyniesie i liczymy od początku ustawieni w jednym rządku.